Hello! Co dzisiaj będziemy robili? Moi drodzy, dzisiaj konfrontacja hejterów, granie w Ligę Legend później, może jakiś evencik będzie, coś się stanie, bonus.
Ty! Oni mają na gaz! Jakie kurwa biedaki je...
Co mają na gaz?
Na gaz mają kurwa kuchenkę gazową na gaz.
Bo jebana, ja też mam na chacie Przecież to jest tańsze na pewno niż teraz ta twoja indukcja jebana na prąd.
Poka kamienia upanego.
Ty jesteś...
No tańsze, jak oni są kurwa miliarderami przez tego Friza.
Ty jesteś pierdolnięty. Ja też miałem jakiś taki mental, że wiesz, kupiłem sobie nowe buty i te opakowanie po butach kładłem gdzieś, byłem takim, wiesz, o, sneakerheadem. A teraz mój ojciec ma opakowanie po moich Yeezy trzysta pięćdziesiąt V dwa Zebra do narzędzi. Po prostu otwiera sobie, a tam są narzędzia, śrubki.
Yo, cześć, siemanko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam pięć sposobów na pobudzenie się po pracy. Synu! Ała!
To oczywiście aktor.
Jak widzicie, bardzo mnie to pobudziło.
<laughs> Tak.
Pokażę wam, jak szybko pójść spać. I przez minutę bardzo szybko bierzecie głębokie wydechy.
Co mu się stanie?
To aktor. To aktor. Pada wczoraj i ja się bałem o tym powiedzieć, więc napisałem najpierw to na Twitterze, żeby ona się, wiesz, jakoś tam dowiedziała i ja później powiedziałem, ej, pad mi spadł z ręki i się popsuł. Ona, pad spadł sam? A ja, z ręki mi wypadł. Ona, chyba tak! I tak ja, ona mnie zaraz pobije. Serio, boję się tej kobiety.
Kupiłem królewską herbatę dla Kubusia Wojewódzkiego. Widzicie? O tu jest Royal. Royal. Znaczy królewski. Oznaczajcie tego Wojewódzkiego, żeby król T V N-u z królem nie wiem czego, wypił herbatkę. Przyniosłem mu już sześćdziesiąty esej. Kupiłem słuchawki wygłuszające, żeby wygłuszyć krzyki tego natrętnego chłopaka, który codziennie przynosi mu eseje.
Ej, on to wszystko w jeden dzień nagrał, sk***el. I on, wiesz, i on, moja codzienna rutyna, dzień pięćdziesiąty siódmy. I, i cały czas ten sam esej pokazuje i kolejny esej. Stary, przecież on ma taką samą fryzurę.
Moja codzienna rutyna pie...
Patrz, tutaj ma taką samą fryzurę nawet. Jakiś sk***el, jak kłamie. On był u Logana Paula, patrz.
Forest in Poland.
Widzisz to? <laughs> A tu, a, a co się tutaj już dzieje?
P***ne triki pod siedzibą T V N.
Chłopie, ty na offstream oglądasz rodzinę Mazur i Hejka Tulenka. No i co z tego? No i co z tego? Oni są zajebiści. No ale z, z nich dwójki tutaj najlepiej wyglądam, pa.
Przedziałki. O, on ma, widzisz, dwa wicherki.
Bo to szczęście. Że mam szczęście w życiu.
Czyli...
Tak mi mama mówiła.
Nie, że, że ma, że ma, że ma, że ma z***ę tutaj z tyłu po prostu.
Masz szczęście w życiu, że żyjesz, może o to jej chodziło.
No nie no, patrz. Wicherki na głowie. Dwa. Dwa gniazda, a picie w ciąży. <laughs> Czy moja mama mi czegoś nie mówiła? To dobrze w sumie mówiła, kurwa, że mam szczęście. Ja pierdolę, że ja się jeszcze zdrowy urodziłem, to jest cud. Ej, stary, to są takie oczy aż. Ja pier... Faktycznie! Co jest?
Telefon do mamy by się chyba przydał.
Dzwonię do matki.
Poczta głosowa.
Hmm, okej. Spoko. Ej, ty patrz co! To nie ma na celu nikogo obrazić, ale zauważyliście, że Marta ciągle kupuje coś Mateuszowi, a on jej nic? <laughs>
Dobra, no to co, ścinamy się tutaj gdzieś, kur...
Tak. Gierki małżeńskie są zajebiste. To musimy na ziemię dać po prostu, nie? O stary. Zajebiście. Teraz, ej, teraz git wyglądam. Nie, nie wyglądam git. Ej, ale stary, tutaj te wichry, nie?
No.
Czytałem, że te wichry są od tego, że na przykład matka piła w ciąży.
Mówiłem ci, stary, że to tak jest.
No i Jojo mówił, że farta miałem.
Żyjesz?
<laughs> No. Nie no, stary.
Ej, stary, jesteś za kolakiem tak zwanym.
Nie no, ej, ale tu na żywo nie mam takich zakol, nie?
Znaczy, jak się dorówna grzywkę, to nie będzie, ale teraz, teraz stary...
No bo one mi tak rosną, nie? Mi, ja stary?
Ej, wiesz jak wyglądasz?
Ej, ej, jak, jak awatar!
Tak, tak, że jesteś awatarem!
Tak, stary, jak awatar!
Jesteś tym. Ej, kim on, on był od wiatru, czy?
Awatar... Ang, Ang, tak, sta- on wszystkim władał później.
A, no, no.
<laughs>
O kurwa. Ej, bez kitu. Ej, stary. Ojej, kurwa, to na myśli.
Ej, stary, bo ludzie się pytają, co tu robi CINKROF.
Ej, właśnie ktoś tak napisał już.
Ej, stary, ej, bo ty, ej, ale ty wyglądasz, ej, ty jesteś CINKROF w ogóle!
Ej, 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 teraz, ej, ale, ej, ale słuchaj, ej, teraz taki filmik.
Ej, a ty jesteś ty?
Ej, słuchaj, teraz jak ten filmik był z tym, z Snacksem. Ej, przestańcie, nie jestem CINKROF, przestańcie, nie mówcie tak. To nie ja.
Ej, to nie jest CINKROF!
Ale, ej, ale szczerze, nawet ja nie wiem, kto to jest. Kto to jest?
Ej, ej, powiedz, ej, ej, musisz powiedzieć tak, ja nie jestem CINKROF, ja nawet nie gram w Lola.
Pokaż go, kto to jest? Ej, ja nie jestem CINKROF, ja nawet nie gram w Lola. Puściłem ci beat i będziesz nawijał. Twój temat, stary. Leśna, leśna dolina, leśna dolina.
O kur... jak leśna do...
Dawaj. Ja, ja nawet ci tu podtrzymam, patrz.
Stary! Leśna Dolina, czy coś ci przypomina?
I to przypomina.
Jestem od kurwa Foniksa Gita, mam zakolsony, on zna Jacka Nicholsony. O! <laughs> Żona bita, twoja suka jest tutaj przepita.
Ci ludzie tak.
O, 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 ale wstyd będzie. Ty to powiesz, jak ci ziomaki, ziomale znajdą na komendzie. O! Dobrze powiedziałem, nie?
Kurwa, zajebiście, stary.
Stary, bo on makowca wpierdala z y, naczelnikiem. Jego zawodnikiem.
Zajebiste. Tak.
O! To było na tyle, taka próbka.
Tak, tak wyglądałem. O, widzicie, jak zgoliłem łeb. Nie było tak źle, szczerze mówiąc, jak przefarbujesz. Czajcie? Młody Kłebo, w sobie nie zrozumiesz tego, mater ma małego.
Ej, teraz wyglądam jak ksiądz. Gdy nie miałem, wiesz, osobistego takiego strzyżenia, nie? Spoko sprawa.
Yo, ej, dzisiaj właśnie będzie taka sprawa. Mater się nadaje jedynie do robienia kebaba i to jest tak. Mater, ty jebana łamago, jesteś do niczego i ja tutaj stoję twardo.
Mamy go, mamy go.
Nie! Dobra, ja dole.
No mam, mam, mam. Nie mam. Nie mam. Bo ślepy. Ja pier... przepraszam, sąsiedzi są obok, nie?
Gdzieś tego.
No kurwa. Dobra, ona miała flesza, wszystko miała. No gdzie są kurwy?
A, a ja.
Gdzie są kurwy? Szmato! Szmato! Oby wam się kurwa coś stało w G T A San Andreas, naprawdę. Patrz, co się dzieje z nią. Kurwa, nie dało się, nie dało się, bo ona, ona mnie spowalniała i ja nie mogłem trafić. Trafi się kurwa Ściekson, Ściekson i jego matka. I, i nie da się. Ja dżungla, ja lubię mumią.
No nie no. Popili mnie zaraz, no przysięgam.
Many nie mam, many nie mam.
Ja lecę leftem, leftem lepiej.
Ale usypiająca
Dobra,
Kurwa, no.
muza.
nastrali.
Do, nie no, muza fajna.
Dobra. Pojebane to jest, no. Przytrzymaj, przytrzymaj tamtego Zedzika jeszcze chwilę. Dobra, ja go jebnę. No kurwa, gdzie on znowu polas, ty?
Co jest kurwa z tym typem? Ja pierdolę. Tego fighta.
Chill, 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 nie mamy się.
Kurwa, mać, no nie mam. Ty,
Aj, mój błąd, mój błąd.
Patrz. Dobra, zabijacie chyba, nie?
O!
Dobra, Drake, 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 Drake.
Kurwa, jak myślałem. E, mam tu gdzie tepnąć? Kurwa, nie mam. Chuj, mam tepnąć. Dobra. Tak, G G.
S.
Dobra, nas.